Dwa, trzy. Okej, a więc <clears throat> moja płyta z playbacku. Nie, no, z playbacku piosenki. Okej, więc to jest tak, że puszczę wam piosenkę z playbacku, tylko musi się załadować. I to trochę potrwa, ale nie musicie tak długo czekać. Matko, przecież kiedyś mu też tak długo trwało, więc teraz to też będzie. No, no, playback! Uspokój się! Ach. Najwyraźniej trzeba czekać, bo to jest takie wkurzające, że ten playback, nie wiem, jakby był jakimś staruszkiem. Nie może się nawet załadować, nie może się otworzyć, a nawet uruchomić. Otworzyć i uruchomić to to samo. Co z tego? Hmm. Włączaj się, włączaj się, włączaj się. Rocky, zostaw, po prostu weźmiesz tą piosenkę kiedy indziej. Może za jakiś tydzień, tydzień później. Okej, każde już ustawione, ustawione. No, dobra. A więc pora na piosenkę. Mówili, że wszystko będzie dobrze i żadnych usterek nie będzie w trakcie piosenki. A więc słuchaj ta tej piosenki. Dwie godziny później. Nie miało być żadnych usterek. Ale są! Minęło już dwie godziny, stare. Może jakbyś dał już sobie spokój, co? Zamęczysz się. I zamęczysz też łapy tym uruchamianiem. Słuchajcie, to nie moja wina. Coś się z tym dzieje. Mówili, że żadnych usterek nie będzie. I są. Widzisz, takim, takim naprawiaczom nie można ufać. Ale dobrze działało, nawet sam posłuchałem w sklepie. Dobrze działało. No więc tylko przy nas nie działa. Właśnie. Proszę, uruchom się playback. Tak cię błagam. Teraz. Nie uruchamia się. No to zadzwoń do jakiejś lepszej sprzedaży, która ma dobrą ksywkę. Jaką znowu dobrą ksywkę? Ja nawet nie wiem, co to jest ksywka. O, pseudonim jakby chyba. E, słuchaj. Co? O, oni mają ksywkę Kropelka. Do Kropelki idź, to oni ci wszystko zaradzą. Albo wiem gdzie. Do magnet... Do... Do super tęczy idę.
Po co? Bo wiecie, może to jest daleko, ale przeważnie tam naprawią mój playback. Nie. I zobaczycie, że uwierzycie. Nie no, świruję, nie wiem, czy nawet w Super Tęczy też mu super naprawią. Oczywiście, że super tęczowo naprawią mój super playback. Naprawdę on chyba się już postarzał. Nie postarzał się, nadal jest dobry, widzicie? Więc popatrzcie, ładną ma cerę, a jeszcze dodatek takie fajne, złoty, niebieski. O, takie coś fajne, takie, tak, tak fajnie to robi. Tak w świetle to tak się fajnie przemienia na, na takie fajne coś. Więc na pewno naprawią. A ja to kupiłem w Super Tęczy, więc na pewno w Super Tęczy to naprawią. Chyba, nie wiem, ale chyba zaczynam odbijać. No przecież nie sama tak myślisz, ja też tak myślę. Dobra, chodźmy lepiej. Tu słucham playback. Znaczy, jestem Rocky. A mój brat bliźniak to Logan. Tak, jesteśmy bliźniakami. Okej, jestem Rocky, który bardzo uwielbia muzykę i Logan, który jest bardzo nieuważny. Jesteśmy do siebie podobni. Ale to ja, Rocky, uwielbiam muzę. Proszę coś mi zaradzić. A może w czym pomóc? No właśnie, w czym pomóc? Jest taka sprawa, że trzeba naprawić taką jedną piosenkę i z płyty. Płytę trzeba naprawić. Słuchaj pan, tu jest super tęcza, a nie jakieś naprawiamy piosenki. Piosenek nie może się naprawić, już takie są, a szczególnie yy, poza tym, yy, poza tym nie pracuję tu dlatego, żeby czyjąś muzykę naprawić, tylko pracuję tu, żeby naprawić czyjś dysk albo co. Pendrive, nie wiem. To to jest mój pendrive. Nie, tak? Yy, to jest taka płyta z playbacku, to jest płyta, na której się puszcza te super piosenki. Na przykład jak ta, która się właśnie zepsuła. Człowieku, ty psie, nie wiesz? Muzyka się nie zepsuła, tylko się zepsuła. Zepsuła się płyta. Czy ty rozumiesz? Nie rozumiem, pan. Yy, a szczególnie proszę na mnie nie krzyczeć, jestem dobry. Teraz możemy kupić lepszą płytę. Coś na tym? Tak, tak. Właśnie chyba na to czekasz, żeby mieć najlepsze, co tylko zechcesz. Kup sobie telewizor, czyli ten, na którym widzisz. Czyli ten telewizor? Uuu, można się nawet trochę w nim przejrzeć. Skup się! A szczególnie może jakbyś wyszedł, co? Dobrze, ale pan jest niemiły. W ogóle pan jest kocurem, to wiadomo, że pan może być niemiły. Kocury takie są tępe, durne i jeszcze nie chamskie. Znaczy